Mit Englisch äh, nicht als Deutscher aufzutreten. Äh, und äh, nun äh, haben wir die Möglichkeit, äh, in den Osten zu fahren, zum Beispiel nach Polen. Und äh, es gibt, es ist gar keine Notwendigkeit für mich, äh, irgendwie als Engländer auftreten zu wollen, weil äh, die äh, Selbstverständlichkeit und die Warmherzigkeit ist inzwischen so gewachsen äh, zwischen den beiden Ländern. Äh, und ich wohne ja heute in Pommern, in Vorpommern, und bei Ihnen ist jetzt Hinterpommern, also es ist eine Einheit, äh, wie ich das empfinde.
Jeżeli wolno mi dodać jeszcze parę słów osobistych. Po wojnie było dla nas, kiedy, kiedy jeździliśmy do Francji, było to dla nas bardzo trudne. My jako Niemcy z Francją też mieliśmy historyczne, łączy nas pewna historia, trudna historia i było dla nas Niemców było bardzo trudne poruszanie się po Francji. Ja pamiętam, kiedy pie- moje pierwsze wycieczki do Francji, czasami zdarzało mi się nawet, że nieudolną angielszczyzną próbowałem zamaskować fakt, że jestem Niemcem. Tym bardziej, tym bardziej, tym, ba- tym ważniejsze jest dla mnie to, że dzisiaj mogę być w Warszawie i nie ma, nie czuję już żadnej potrzeby maskowania mojej narodowości, ponieważ to, co jest między naszymi, ponieważ taka normalność i serdeczność, która w międzyczasie urosła już między naszymi narodami, jest tak duża, że po prostu możemy tutaj być.
Noch ganz schnell äh, meinen Dank an das Goethe-Institut. Äh, es ist klar, Frau Prokurat, äh, Herr Fedusch vom Haus hier, Herrn äh, Stanisławski äh, als äh, der Mann für den Film hier aus Polen. Ähm, äh, ich ähm, bedanke mich sehr, ähm, dass ähm, äh, wir das hier alles machen können und äh, heute hier sind. Und Sie werden sehen, äh, irgendwie äh, werden Sie dann schon auch Ihren Weg durch diese Räume finden und äh, vielleicht ergeben sich ein paar Fragen. Ich bin ja da.
Na sam koniec jeszcze podziękowania, bardzo, bardzo serdecznie podziękowania dla pani prokurat z Instytutu Goethego, dla Instytutu Goethego, dla pana Stanisławskiego i tutaj z opery dla pana Fedysza. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, którzy umożliwili to, że teraz mogę państwa zaprosić do obejrzenia tej wystawy. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, zapraszam. Jestem tutaj przez cały czas.
Und noch schnell, schnell, schnell ein Wort. Denn natürlich, natürlich das Archiv, alles kommt aus dem Archiv und äh, meine Frau ist die Hüterin dieses Archivs in München.
Jeszcze bardzo szybko jedno słowo.
Ähm, also äh, wenn das nicht geordnet wäre, dann würden wir das heute gar nicht machen können.
I jeszcze tylko jedno słowo, to wszystko, co tutaj zobaczycie, pochodzi z mojego archiwum, a moja żona Helga jest strażniczką tego archiwum. Gdyby ona nie dbała o to, żeby to wszystko było uporządkowane i przechowywane, wystawa nie byłaby możliwa. Bardzo dziękuję.
Brawo, brawo. Dziadowi za nagrywanie.
Proszę Państwa, zapraszamy na kieliszek wina i do zwiedzania wystawy.